Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 25 marca 2024, 16:21 et opublikowano, 26 sierpnia 2022, 18:32 et. Zbita szyba samochodowa może być prawdziwym bólem głowy. Może się to zdarzyć z powodu wypadku, ponieważ ktoś chciał coś ukraść, ponieważ zapomniałeś kluczy w środku lub z innego powodu. Jeśli znajdziesz się w potrzebie zakrycia pękniętej szyby samochodowej, te wskazówki będą bardzo przydatne i łatwe do zastosowania. Oczywiste jest, że czasami naprawa lub wymiana uszkodzonej szyby samochodowej wymaga czasu i pieniędzy, ale wszyscy wiemy, że nie można zostawić samochodu z uszkodzoną szybą. Najlepszą rzeczą do zrobienia jest natychmiastowa wymiana szyby i unikanie pozostawiania samochodu niezamkniętego, ale w międzyczasie trzeba to uporządkować. Pomożemy Ci w tym. 4 pomysły na zakrycie pękniętej szyby w samochodzie. Jeśli nie masz w tej chwili budżetu lub jeśli nie ma otwartego garażu, aby wymienić uszkodzoną szybę, musisz znaleźć sposób na pokrycie szkód i nie pozostawianie samochodu niezamkniętego. Sekretem tego, jak zasłonić okno bez szyby, jest przede wszystkim zaradność. Istnieją sposoby na wyjście z problemu do czasu wymiany szyby. Oto 4 sposoby na zakrycie pękniętej szyby samochodowej. 1. Mocny worek na śmieci. Użyj taśmy maskującej, aby przykleić worek na śmieci na zewnątrz pojazdu i zakryć otwór. Ze względu na wymiary worka, będzie on trzepotał na wietrze, ale zakryje i utrzyma deszcz i zanieczyszczenia z dala od samochodu. Duża torba jest zawsze dobrym rozwiązaniem do tymczasowego zakrycia okna. 2. Folia plastikowa jest to dość opłacalny sposób na przykrycie uszkodzonego okna. Zasadniczo jest to wytrzymała wersja folii saran, której używa się w kuchni do przechowywania żywności w lodówce. Rozciągnij rolkę nad oknami, które chcesz zakryć, przetnij ją na końcu i mocno dociśnij. Jest to wodoodporne i odporne na przebicie rozwiązanie problemu, który próbujesz rozwiązać. Jeśli zepsute jest okno elektryczne, najlepiej nie próbować go podnosić ani opuszczać, aby kawałki i drzazgi nie dostały się do wnętrza drzwi i nie uszkodziły silnika. 3.
Owijka przeciwuderzeniowa. Prawdopodobnie widziałeś już ten produkt na placach budowy. Jest to gruby plastikowy arkusz, który jest nieco trudniejszy do zobaczenia niż szkło. 4. Plexiglas, arkusz akrylowy. Jeśli sytuacja nie jest obecnie najlepsza, a zakup nowej szyby nie jest możliwy przez co najmniej kilka miesięcy, pleksi może być najlepszym rozwiązaniem. Kroki, aby zakryć szybę samochodową z pękniętym szkłem. Przede wszystkim, jeśli szyba nie jest całkowicie rozbita, spróbuj usunąć kawałki szkła dla własnego bezpieczeństwa, aby uniknąć skaleczenia lub odklejenia się tych kawałków i zranienia kogoś. Najbardziej praktyczną opcją jest zakup metra wodoodpornej tkaniny lub ściereczki do okien. Przydatne mogą być również plastikowe obrusy lub zasłony prysznicowe sprzedawane w sklepach takich jak Dollar Tree. Przykryj całe uszkodzone okno wodoodporną tkaniną i przyklej ją taśmą na całej ramie, aby była dobrze przymocowana. Nie powinno być żadnych szczelin, aby woda, śnieg lub inne elementy nie mogły dostać się do środka. Sprawdź, czy tkanina jest napięta, nie powinna zwisać ani poruszać się zbytnio na wietrze. Jeśli to możliwe, wzmocnij nową warstwą taśmy samoprzylepnej, tym razem od środka w kierunku narożników, w kształcie litery X. Pamiętaj, że jest to rozwiązanie tymczasowe. Pamiętaj, że jest to rozwiązanie tymczasowe. Sprawdź dowolny warsztat lub serwis szyb samochodowych i jak najszybciej napraw pękniętą szybę. Może Cię zainteresować problemy z szybami samochodowymi, przyczyny i rozwiązania, usuwanie bąbelków z przyciemnianych szyb za pomocą tej techniki, jak wydostać się z przewróconego samochodu, rodzaje szyb samochodowych, charakterystyka i zalety każdej z nich, jak woskować szyby samochodowe.